Co to było, pan powie? Z pana jazdą? No co pan tutaj robi? Jedzie pan sobie, tak?
Witajcie. Wiem, że wszyscy znacie bardzo dobrze to nagranie z tym przygłupem w roli głównej, bo królował on we wszystkich serwisach informacyjnych w Polsce przez kilka ostatnich dni. No, ale trzeba zadać pytanie, co działo się w naszym kraju, że potrzebna była nowa mama Madzi, tym razem w białym BMW. A działo się dużo. Rząd znowelizował prawo, uznając roszczenia ponad 50 tysięcy Żydów do odszkodowań za nazistowskie i komunistyczne zbrodnie popełnione na terenie Polski. Ponadto afera za zamkniętymi drzwiami Sejmu, telenowela trzeciej RP z synem komunistycznego mordercy w roli głównej. A na koniec Workout in Poland. Czy Barack Obama przyjechał poinformować nasz rząd o zbliżającej się wojnie z Rosją? 20 milionów złotych. Tyle właśnie będzie kosztować polskiego podatnika wypłacenie odszkodowań dla ponad 50 tysięcy Żydów, którzy ponieśli krzywdy z rąk nazistów i komunistów na naszej ziemi. Powiecie, że to jest jakiś absurd, że dlaczego my Polacy mamy za to płacić? No cóż, tu są dwa aspekty tej sprawy. Pierwsza rzecz, przedsiębiorstwo Holokaust. To, o czym mówił Dawid Finkelstein. On powiedział, że przecież jest to jeden wielki biznes, na którym największe zyski czerpią ludzie, którzy tak naprawdę często nawet nie mieli nic wspólnego z Holokaustem. Także będzie i tym razem, ponieważ wśród ofiar tutaj ujętych mogą być dzieci, mogą być spadkobiercy, a często różne organizacje występujące w ich imieniu. No tutaj może organizacja o tyle nie, że trzeba mieć obywatelstwo polskie, ale przecież w ostatnim czasie obywatelstwa polskie były wydawane dla obywateli Izraela no, po prostu w zastraszającym tempie, wręcz masowo. To była taka produkcja masowa polskich paszportów dla Żydów. Dzisiaj oni będą odbierali właśnie te odszkodowania, to jest ponad 100 euro miesięcznie na głowę, czyli ponad 400 zł, w sumie 20 milionów. Niemałe pieniądze, a to tylko kolejny krok no, w zasadzie w procesie przydaptywania nas, przyciskiwania i pokazywania, ile jeszcze można z nas wyciągnąć. No a druga sprawa to jest polityka historyczna. To jest właśnie pokłosie tych polskich obozów śmierci, polskich obozów zagłady. My sobie sami na to pozwalamy, ponieważ takie stwierdzenie no, już coraz częściej funkcjonuje w obiegu medialnym, nie tylko Zasłynął tym prezydent Obama, ale ono jest popularne w niemieckiej prasie, a także ostatnio w rosyjskiej prasie pojawiają się stwierdzenia, one co prawda dotyczą tych obozów z lat 20., ale tam też się mówi o polskich obozach śmierci, mimo że Polacy nigdy nikogo nie zabijali, nawet po wojnie polsko-bolszewickiej. Mimo to przypina się do nas łatkę i to jest taka nagonka całego świata, że to są polskie obozy śmierci, polskie obozy zagłady. I ja wam gwarantuję, że za kilka dekad wszyscy będą myśleli, że to my wywołaliśmy drugą wojnę światową, że Hitler wszedł na polskie ziemię, żeby bronić Żydów, że to myśmy ich mordowali, że polski antysemityzm i prawdę mówiąc, no nie wypłacimy się do końca świata. Może w ogóle będzie trzeba oddać Żydom naszą ziemię w ramach posypywania głowy popiołem i no po prostu przepraszania za nasze winy. Nikt już tego nie udowodni. Dzisiaj na przykład Korwin-Mikke mówi w telewizji, że nie ma dowodów na to, że Hitler wiedział o Holokauście. No właśnie, nie ma dowodów na to. No i na tej podstawie już jest dyskusja, czy Hitler mógł wiedzieć o zabójstwie Żydów, czy nie mógł wiedzieć i za kilka dekad tak samo będą mówić o Polakach. No przecież nie ma dowodów na to, że ich nie mordowaliśmy. No nie ma dowodów. No jak udowodnimy, że to nie my mordowaliśmy Żydów? No przepraszam, Auschwitz jest gdzie? W Polsce. No to jak? No obóz jest w Polsce i nie tu ich mordowali, a jak tu ich mordowali, to kto? Przecież Niemcy są gdzieś tam daleko na zachodzie. No to musieli ich Polacy mordować, a my, no tak, no rzeczywiście, no niefortunna sprawa. Nie niefortunna sprawa, tylko nic się nie robi, a tutaj MSZ powinien protestować zdecydowanie, powinna się podnieść wrzawa, powinny być ogromne pieniądze, te 20 milionów złotych, jeśli nie ma lepszego naprawdę celu na spożytkowanie, powinno zostać przeznaczone na politykę historyczną, na uświadomienie tych wszystkich ludzi na Zachodzie, że przecież historia była zgoła inna. Wam się to wydaje oczywiste, ale tym ludziom na Zachodzie nie. Zapytajcie o to nastolatków gdzieś tam w Ameryce, jaką oni historię znają. Nie wiem, co wam powiedzą, ale podejrzewam, że to nie będzie historia, którą wy znacie. Jeśli wam się wydaje, że wydawanie pieniędzy na politykę historyczną nie ma sensu, no to właśnie zobaczcie przykład Niemiec. Tam w 56 roku niejaki Alfred Besinger, były nazista, facet, który skupił wokół siebie rzeszę gestapowców, SS-manów, pracując w kontrwywiadzie w RFN-ie, w takiej komórce, która zajmowała się rozpracowywaniem szpiegów sowieckich, czyli jakby takiej najbardziej zakamuflowanej, najbardziej profesjonalnej, wpadł kiedyś na genialny pomysł. Skoro zmieniły się granice, skoro rzeczywiście Auschwitz było w Polsce, mówmy właśnie o Oświęcim, polski obóz zagłady. I tak rzeczywiście było. Co on dokładnie powiedział? Odrobina fałszu w historii po latach może łatwo przyczynić się do wybielenia historycznej odpowiedzialności Niemiec za zagładę.
To stwierdzenie bardzo Niemcom się opłaciło, dlatego że należy pamiętać, iż w owym czasie z Niemcami bardzo niewiele państw chciało mieć w ogóle cokolwiek wspólnego. Oni mieli straszny zastój gospodarczy, już nie mówiąc o tym, że państwo było w ogóle zrujnowane, ale nikt nie chciał nawet z nimi handlować przez to, że to byli naziści, okupanci, mordercy i tak dalej. Więc przerzucenie części odpowiedzialności za II wojnę światową na Polaków, przy czym my byliśmy jeszcze wtedy w bloku radzieckim, tym sowieckim w zasadzie, za żelazną kurtyną, więc przerzucenie odpowiedzialności na wroga Zachodu no było genialnym rozwiązaniem. To im przyniosło bardzo wymierne korzyści i dzisiaj widzimy właśnie tego skutki. No a skoro nawet prezydent Ameryki, prezydent Stanów Zjednoczonych popełnia taki błąd, no to znaczy, że jest to albo bardzo świadoma i konkretnie realizowana polityka, albo świetnie zrealizowany plan. Podobną sytuację mamy także na Ukrainie, gdzie od momentu obalenia Janukowycza no, prowadzi się politykę probanderowską, gdzie w zasadzie to jeszcze za Juszczenki zaczęto stawiać pomniki banderowcom, zaczęto wybielać ich zbrodnie, mówić o pewnych incydentach, ale gdzieś tam o jakimś ludobójstwie, mówić, że to byli tacy żołnierze walczący o niepodległość, walczący z okupantem, za wolność Ukrainy. No i dzisiaj rzeczywiście coraz częściej w zasadzie stawia się ich na równi z żołnierzami na przykład polskiego podziemia. Mówi się, że tam byli banderowcy, u nas byli akowcy i takie rzeczy się głosi na polskich uniwersytetach. Nasze uniwersytety, zresztą widzieliście w ostatnim odcinku, zapraszają Ukraińców, którzy tego typu rzeczy powtarzają. Więc to jest bardzo niebezpieczna polityka. No a ona teraz jeszcze uległa wzmożeniu od momentu przejęcia władzy właśnie przez prawicowców, w zasadzie tych skrajnych nacjonalistów na Ukrainie. Ja nie podejrzewam oczywiście ani Jaceniuka, ani Poroszenki o patriotyzm. Oni mają swoją misję do spełnienia. Bardziej powiedziałbym, że patriotą był Janukowycz, bo przy wszystkich jego mankamentach przynajmniej nie zadłużył państwa. On prowadził politykę, że Ukraina co prawda była biedna, tam się naprawdę wszystko wolno rozwijało, ale mimo to była w miarę samowystarczalna, jakoś dawała radę. Natomiast Poroszenko teraz wprowadził szereg amerykańskich firm, nabrał ogromnych kredytów na Zachodzie. No, że wszystko to przypomina scenariusz tego filmu dokumentalnego Spowiedź agenta, gdzie on dosłownie, pan Perkins mówi, jak można upadlać narody, jak można całe państwa po prostu rzucać na kolana, biorąc po prostu gigantyczne długi, których te państwa nigdy już nie spłacą. I my ten przykład znamy z własnego podwórka, ponieważ podobną politykę realizuje nasz premier, pan Donald Tusk. On zadłużył nasz kraj na 300 lat. Ja wiem, że teraz takich liczb jest bardzo dużo w internecie, opracowania się pojawiają, wszyscy o tym mówią, ale nikt tego nie odczuwa tak naprawdę jeszcze, dlatego nikomu nie wydaje się, że to jest poważna sprawa. Słuchajcie, to jest bardzo poważna sprawa.
Ponieważ Gierek, o którym mówi się wyłącznie w kontekście zadłużenia państwa, zadłużył nas na lat 30, czyli 10 razy mniej niż Tusk. Nie jesteśmy w stanie spłacić długu, który zaciągnęły obecne władze w Polsce. To jest nasza tragedia, tylko my jeszcze tego nie odczuwamy, ponieważ te długi są długoterminowe. Jest coś takiego, co się nazywa rolowaniem długu, czyli zaciąganiem kolejnego długu, żeby spłacić ten poprzedni, natomiast oprocentowanie jest coraz większe. I my niedługo zaczniemy odczuwać to. Tylko że Platforma się tym nie przejmuje, bo no przecież oni już trzecią kadencję raczej rządzić nie będą, a jeśli Polacy są tak głupi, że wybierają ich raz za razem, to co ich to obchodzi? No to tym lepiej. A jak nie będą rządzić, to oni już mają swoje, nakradli, więc czym się będą przejmować? A Polacy dopiero się obudzą, jak może za jedną kadencję, może za dwie kadencje dojdzie w końcu do władzy jakaś partia, może nawet sensowna partia, i nagle okaże się, że będzie trzeba dowalić tak ogromne podatki, tak wielkie obostrzenia, tak wielkie restrykcje, że dojdzie tu do rewolucji. Ale ta rewolucja będzie skierowana właśnie w złą stronę, bo będzie skierowana wobec władzy, która te obostrzenia będzie musiała wprowadzić na skutek decyzji, które są podejmowane dzisiaj. Tak to działa, ale rzadko kto zdaje sobie z tego sprawę. Mówiąc w ogóle o polskich tuzach polityki, no nie sposób wymienić polskiego po prostu oligarchę największego. Zaraz wam powiem kto, ale najpierw spójrzcie na te budynki. To jest willa bardzo dobrze wam znana prezydenta Janukowycza, który uchodził za wielkiego i strasznego dyktatora i oligarchę. To jest pałac pana Poroszenki, nowego prezydenta Ukrainy, a to są włości naszego oligarchy. No i teraz pytanie, czy wiecie, o kogo chodzi? Tak, chodzi o pana Kwaśniewskiego. Powiecie zaraz, że komuch, że to wiadomo, układ. Nie, nie komuch. Komuch to jest takie bardzo ogólne określenie. To nie jest komunista, to jest oportunista. To jest bardzo ważna sprawa, dlatego że komunistą się bywa, a oportunistą się jest. Gdzie leży różnica? Otóż oportunista zawsze będzie trzymał z tym, kto jest silniejszy, kto mu więcej da i więcej zaoferuje. Była moda na komunizm, przeszła, to Kwaśniewski wyrzucił wszystkie czerwone krawaty z szafy i z pierwszego aparatczyka komunistycznego stał się prezydentem wszystkich Polaków, który wprowadził nas do NATO, do śmiertelnego wroga Moskwy. Kwaśniewski wprowadził nas właśnie do NATO, otaczając się przy okazji szeregiem właśnie ciekawych różnych ludzi tu z świata polskiego biznesu, różnych tam Kulczyków, Guzowatych, Krausech i innych.
No i ten Kwaśniewski właśnie był przyczyną zamknięcia ostatnio Sejmu. To znaczy nie zamknięcia dla wszystkich, zamknięcia go dla naszej wiadomości. Ponieważ jak pewnie zauważyliście, parę dni temu Sejm Polski obradował za zamkniętymi drzwiami. Nie można było tam po prostu ani wejść, ani dowiedzieć się, co tak naprawdę miało miejsce. Natomiast tajemnicą Poliszynela jest oczywiście temat, a chodzi o skandal dotyczący rodziny Kwaśniewskich, o ich różnice tam w zeznaniach majątkowych. Ja zaraz wam to wytłumaczę, o co chodzi. Mianowicie tam głosowano w Sejmie nad uchyleniem immunitetu dla szefa CBA, pana Kamińskiego, który po prostu, mówiąc bardzo kolokwialnie, ale darujcie mi, po prostu muszę, dobrał się do dupy Kwaśniewskiemu. <laughs> I ten pan Kamiński ruszył wierzchołek góry lodowej, dosłownie wierzchołek góry lodowej, ponieważ śmiał trafić na aferę, w której Kwaśniewscy legalizowali swoje lewe dochody. Na pewno słyszeliście o tej fundacji Jolanty Kwaśniewskiej, przez którą też przechodziły grube miliony, tam pralnie pieniędzy i tak dalej. No ale jak to się w Polsce robi? Otóż wszystko zaczęło się od tego, jak kiedyś na jednej z taśm właśnie z ukrycia nagrany pan Oleksy powiedział, że no, Olek ma swoje źródła, to jest taki mały oszuścik, to jest taki cwany krętacz, który tam po prostu zawsze potrafi tak zachachmęcić, że wyjdzie na swoje. No więc Kwaśniewscy nie ujęli w zeznaniu majątkowym ogromnych milionów złotych, których rzekomo nie posiadali. Posiadała je za to rencistka, która ma dochód roczny 10 tysięcy złotych. Co ona mianowicie posiadała? Posiadała willę w Kazimierzu Dolnym wartą 3,5 miliona złotych. Wiadomo, że jak na rencistkę to <laughs> bardzo ładne mieszkanie. Tylko pytanie, skąd je ma? Ano, jak się okazało, do czego doszło CBA, miała je od państwa Kwaśniewskich. Tylko że państwo Kwaśniewscy, kiedy się tylko zorientowali, że służby się nimi interesują i tą willą, postanowili przekazać, sporządzić akt sprzedaży tej willi swojemu znajomemu, po czym, gdy sprawa nabrała jeszcze tempa, jak najszybciej ją sprzedać. No i teraz właśnie, to jest ten cudowny model. Macie powiedzmy 3,5 miliona złotych. Inwestujecie to wszystko w budynek, który zapisujecie na jakąś lewą osobę. Ta lewa osoba sprzedaje ten budynek innej osobie i pieniądze są już wyprane, są już czyste. Możecie część oddać tej osobie. Myślę, że tę emerytkę zadowoliłby każdy grosz w tej sytuacji, ale <laughs> nawet gdyby dać jej pół miliona, to 3 miliony zostają dla was. A przecież te 3 miliony mogą pochodzić z dowolnych źródeł. To może być łapówka, to może być po prostu wszystko. Ale pieniądze są już legalne, ponieważ ktoś te pieniądze wam po prostu No, przekazuje w ramach, nie wiem, przyjaźni, interesów, no to już jest wasz znajomy, to nie jest wielki przedsiębiorca z zagranicy, który oferuje na przykład offset, prawda, bo to już byłaby sprawa korupcyjna. Tutaj są rozliczenia między znajomymi. No i właśnie pan Kamiński dobrał się im do tego i owego i wybuchła wielka afera w Polsce, której reperkusje trwają do dziś. Co ciekawe, w tej aferze tam zgodę na właśnie wydanie pewnych dyspozycji dla CBA, na pewną prowokację, która tam miała miejsce, już nie wchodząc w szczegóły, wydał ówczesny minister sprawiedliwości, pan Czuma, to było jeszcze właśnie zarządów Platformy. Natomiast Platforma dzisiaj gra zupełnie w drugą stronę. Oni bronią bardzo Kwaśniewskiego. Doszło tam zapewne do jakiegoś porozumienia i odwracają kota ogonem. Wtedy Kamiński był okej, teraz trzeba go zniszczyć jak najszybciej. No <laughs> i konsekwencje właśnie są. Ale Kamiński wygłosił tak merytoryczne przemówienie w Sejmie, że kilku posłów Platformy wyłamało się, zniszczyło tę lojalną maszynkę do głosowania, czyli ten taki system partyjny, że wszyscy głosujemy tak samo, no i zagłosowało jednak, żeby mu tego immunitetu nie uchylać. I nie uchylono. No pytanie tylko dalej, co ze sprawą, dlatego że prokuratura tam, gdzie mogła, to ukręcała łeb sprawie. Jedna z pani sędzin nawet powiedziała, że to jest taka wysoka sprawa, że to góra powinna to rozliczyć, wziąć za to odpowiedzialność, oni powinni zdecydować. No przecież oni sami bardzo by chcieli być sędziami we własnej sprawie, o czym świadczy właśnie przeniesienie tego śledztwa do jednej z prokuratur w Warszawie, którą z kolei zarządza syn bardzo dobrego przyjaciela Olka. Super, ale to taka cała rodzina jest. Ja jestem ciekaw, jaką w tym rolę odegrała na przykład siostra Kwaśniewskiego, o której wiemy bardzo mało, wiemy tylko tyle, że jest prezesem jakiegoś banku w Szwajcarii. No, super stanowisko. A nie <laughs> mógłbym po prostu jeszcze, nie mówiąc, znaczy mówiąc o rodzinie Kwaśniewskich, nie wspomnieć o jego tatusiu, o którym też <laughs> wiadomo trochę więcej, no ale w świadomości społecznej tak naprawdę niewiele. A kim był tatuś Kwaśniewskiego? Był komunistycznym zbrodniarzem, był mordercą, przeprowadzał wyroki, w ogóle jak on się tutaj znalazł na terenie Polski. No, facet był Żydem. Podczas II wojny światowej komuniści bardzo chętnie wykorzystywali właśnie swoich Żydów, ponieważ oni często znali bardzo dobrze język polski, żeby przerzucać ich na tereny jeszcze pod okupacją niemiecką, wprowadzać w komórki podziemne armii polskiej, żeby rozpracowywali Polaków, wypisywali struktury najsilniejszych patriotów, dowódców i przygotowywali listy do likwidacji, ludzi do likwidacji, kiedy wejdzie Armia Czerwona. I tym zajmował się niejaki pan Stolzman, czyli właśnie tata Olka Kwaśniewskiego. On od 1945 roku bardzo namiętnie na północy Polski działał, tam rozstrzeliwał ludzi, przesłuchiwał bardzo brutalnie, także młodzież.
Katował ludzi osobiście, prawdopodobnie ich też jeździł zakopywać do lasu, no na pewno w obsłudze czy z obstawą jakichś tam ludzi, bo on był jednak wysoko postawiony. I w latach 50. ten pan przeszedł na katolicyzm. I jak to wielu z was zaraz by powiedziało, no jaki tam Żyd, jaki Żyd nie chodzi w pejsach, nie ma sztrajmela, tam hałaty, to nie jest Żyd, to przecież to już jest katolik, to już jest nasz, no komunista, okej, bo takie poglądy, a nie Żyd. No to <laughs> na koniec mogę wam powiedzieć tylko, że kiedy on zmarł w 90 roku, mimo wszystko zażądał, żeby <laughs> po 50 latach bycia katolikiem pochować go jednak na cmentarzu żydowskim. I ten fakt bardzo skrzętnie ukryto, bo Olkowi mogłoby to wtedy bardzo zaszkodzić w jego przyszłej karierze. Natomiast jeśli jesteście zainteresowani życiorysem bardzo ciekawym, biografią właśnie jego ojca zbrodniarza, to tutaj macie świetną stronę. Ja link do tego właśnie artykułu zamieszczę w opisie filmu. No i na koniec został jeszcze jeden temat, czyli obiecany workout w Polsce. Tak trenuje amerykański prezydent na siłowni. Sytuacja arcykomiczna, widzieć prezydenta najsilniejszego <laughs> państwa świata w takiej sytuacji. No nie jest to rzeczywiście Władimir Putin polujący z nagą klatą na niedźwiedzie. Natomiast sama otoczka wizyty Obamy w Polsce już taka śmieszna nie jest. On przyjechał tutaj w konkretnym celu. My tego celu dokładnie nie znamy, ale można się domyślić. Przyjechał obiecać Polakom pieniądze. Nagle po tylu latach Ameryka oferuje Polakom pieniądze. Ale na co? Nic nie powiedzieli o zniesieniu wiz, co już staje się nudne. Zresztą słuchajcie, niech oni się tymi wizami udławią. Co takiego tam jest, po co my mielibyśmy tam masowo wyjeżdżać? Niech się naprawdę udławią. Natomiast oferują nam pieniądze, ale na co? Na zbrojenia. I to na zbrojenia, które mają wzmocnić polską granicę na wschodzie. Niebezpieczna sytuacja. Po co mielibyśmy się zbroić akurat tam? No ja wiem, niepokoje na Ukrainie, ale przecież Poroszenko w ostatnich dniach dał sobie radę z separatystami. Tam wojna domowa w zasadzie cichnie, ona już ulega jakby zniwelowaniu.
Kolejni przywódcy separatystów są aresztowani i Ukraina wraca do względnej stabilizacji, no przynajmniej w ich twierdzeniu, więc po co mamy się zbroić? Cóż, Poroszenko powiedział, że po wschodzie Ukrainy, po zaprowadzeniu tam porządku, zajmą się Krymem. Krym jest ukraiński i Krym ma zostać odzyskany. No, ciekawa sytuacja, bo przecież na Krymie odbyło się jednak referendum, wszystko jest ujęte w dokumentach i Federacja Rosyjska przyjęła Krym jako swoją część składową, więc to jest teraz terytorium Rosji. I każda próba naruszenia granicy no, ukraińsko-krymskiej, można powiedzieć, to jest tak, jakby Ukraińcy wjechali z wojskami na terytorium Rosji. To jest atak na Rosję. No a w jakiś inny sposób Ukraińcy mogą odzyskać Krym, jeśli nie zbrojnie? No przecież ludzie, którzy tam mieszkają, wypowiedzieli się, że nie chcą z Ukraińcami, oni wolą z Rosją i może im jest tak wygodniej. Zresztą Rosjanie mają już wobec Krymu wielkie plany, chcą go rozbudowywać, o czym może świadczyć fakt, że zlecono ostatnio powołanie państwowej spółki, która ma wybudować gigantyczny most z Rosji na Krym właśnie przez cieśninę kerczańską, więc oni już sobie jakby położyli łapę na tym Krymie i tu w ogóle nie ma o czym rozmawiać. A mimo to Ukraińcy prą w tę stronę, że jednak Krym trzeba będzie odzyskać. No ale jak? Sami na pewno tego nie zrobią. Co ciekawe, jeden z rosyjskich ministrów ostatnio zasugerował prezydentowi Putinowi, że może by trzeba przeprowadzić taki prewencyjny atak na Ukrainę, póki jeszcze jest czas, bo Ukraina się teraz zbroi na potęgę. Żeby zrobić, w zasadzie powtórzyć pewien wariant, który zastosowali Amerykanie w Libii. Zamknąć przestrzeń powietrzną nad Ukrainą, po prostu zniszczyć ich lotnictwem, wyzerować ich siły zbrojne i wszystko wróci do normy, to znaczy Ukraińcy na długi, długi czas stracą perspektywę walki o ten Krym. W ogóle stracą całą swoją butność, jeśli zostaną tak zniszczeni jak Kaddafi w Libii. Tam nawet nie trzeba by wtedy wejść z wojskami. No ale jaka jest nasza w tym rola? Dobrze wiecie, że większość stron, które zasiadają w Sejmie, opowiadają się po jednej stronie i w zasadzie jasno w tej sprawie. Mamy popierać ten przewrót na Ukrainie, mamy popierać tamtejszą władzę i wszystko, co ona czyni. Zresztą wystarczy spojrzeć na dwie skrajnie, czyli z jednej strony Gazetę Wyborczą, a z drugiej strony Gazetę Polską i zobaczycie, że w sprawie Ukrainy one mówią tym samym tonem. To są ludzie, którzy są gotowi poświęcić ostatniego Polaka w imię no po prostu walki za Ukrainę. I teraz, dlaczego jest to niepokojące? No przede wszystkim docierają do nas informacje, w internecie możecie też dużo tego znaleźć, że nasi obywatele, w zasadzie młodzi ludzie jak ja i wy, przechodzą teraz masowo szkolenia z czegoś, co się nazywa obrona cywilna. To nie są w zasadzie No takie szkolenia wojskowe, ale młodzi ludzie, którzy byli na komisjach wojskowych, którzy dostali kategorie wojskowe, są wzywani z powrotem do WKU i tam przechodzą szkolenia, żeby wiedzieć, gdzie są schrony przeciwlotnicze, jak tam zabezpieczać rany po prostu postrzałowe, no generalnie takie różne rzeczy. Tam mój dobry znajomy dostał przydział do jakichś służb medycznych, gdzie on studiuje informatykę. A mimo to przeszedł szkolenie z pierwszej pomocy, ale nie takiej ratowniczo-medycznej, tylko z pierwszej pomocy czysto wojennej. No, to jest po prostu sprawa no, niesamowita. Chłopak mieszka na wschodniej ścianie Polski, więc to jest bardzo szeroki proceder. On mi zresztą mówił, że bardzo wielu jego kolegów dostało właśnie takie zgłoszenia. Są to młodzi, zdrowi ludzie, no i bardzo wielu z nich właśnie różne takie dyspozycje otrzymuje. Póki co to są oficjalnie tylko takie szkolenia, przypomnienia, jak tu się zachowywać, ale tak na dobrą sprawę, kiedy ostatnim razem coś takiego w Polsce miało miejsce? Bo ja za swojego życia nie pamiętam. W ogóle, żeby ktoś coś takiego mówił. Schrony przeciw bombom? Wy w ogóle wiecie, gdzie coś takiego jest w najbliższej okolicy? Oczywiście dobrze jest wiedzieć, tylko dlaczego przez ostatnie 25 lat nikt w ogóle o tym nie mówił? W ogóle nie było tego tematu i nagle tak po prostu z dnia na dzień stwierdzili, jednak trzeba uświadomić społeczeństwo, że dwie syreny to nalot, a trzy syreny to atak gazowy, a coś tam, nie wiem, tak strzelam, ale dlaczego nagle dzisiaj? No cóż, odpowiedź może być bardzo niepokojąca. Ale ja nie będę wam <laughs> po prostu tego wykładać już na siłę, bo to są tylko moje spekulacje. Zakończę po prostu tym filmem.
Nagrywasz? Nagrywasz?
No jest, kręci się.
Ty, zobacz, co ja wczoraj drukowałem, zobacz, stary.
Pokaż to.
Zobacz, zobacz, kurwa, obwieszczenie mobilizacji. Zobacz, ja pierdolę, zobacz, o co chodzi, ty.
No.
Zobacz, zobacz. Karta powołania przeznaczona dla osoby powołanej.
Ja
Zobacz, kurwa, karta powołania, co jest?
O.
Jakiś pasek, kurwa.
I wy to drukujecie cały czas?
No a kto to drukuje? Ja to drukuję, no.
Kto wam kazał?
Ty, zlecenie przyszło, kurwa, blachy przywieźli, papier przywieźli, wszystko przywieźli, kurwa, całą noc zapierdalałem, żeby to wydrukować, ty. I zrobić sobie pracę.
I cały czas to drukują chłopaki?
Teraz nie, nie drukuję, bo papier się skończył, kurwa, już mają papier znowu przywieźć, kurwa.
Ja pierdziu.
Zobacz, kurwa. Zobacz, karta powołania, jeszcze jedno, zobacz, ile tego jest, zobacz, od pety tego jest, zobacz.
Ostro. Ile tego właśnie macie na razie?
O co chodzi, ze 150 kartonów, ze 300 tysięcy sztuk to już jest.
O.
A zobacz, a jeszcze mają przywieźć ze 2 tony papieru na to.
No to ładnie. Poka to.
Ty, zobacz, a zobacz, jeszcze, kurwa.